Noddy po przygody autkiem rusza w świat. Noddy na czapce ma dzwoneczek śliczny, który wciąż nam gra. W krainie zabawek on wszystkich zna, wy też poznacie go. Zagości w waszych dziecięcych snach i to nie jeden raz. Noddy, Noddy, Noddy.
Noddy pożycza parasol.
W krainie zabawek było dziś dżdżyste popołudnie i Noddy nie był zachwycony, że w taką pogodę musi odwozić do domu misie Tessie.
Dziękuję za wspaniały podwieczorek, Wielkouchy.
O, to ja ci dziękuję za umilenie mi czasu, Tessie.
Muszę już wracać i nakarmić Bampiego.
Ciągle jeszcze pada deszcz. Przemokniemy w samochodzie. Szkoda, że nie wziąłem parasola. Mógłbyś mi pożyczyć swój parasol?
Nie, Noddy, nie mógłbym. Za każdym razem, kiedy ci go pożyczam, zapominasz mi go oddać.
Ależ wielkouchy, chyba nie chcesz, żeby Tessie zmokła, żeby deszcz zniszczył jej piękny kapelusz, żeby się przeziębiła, miała dreszcze i katar i kaszel, bo chyba byłoby ci przykro.
O, mnie już jest przykro. Bardzo mocno przycisnąłeś mnie tym krzesłem. No dobrze, pożyczę ci parasol, ale jutro musisz go zwrócić. Jeśli tego nie zrobisz, to ja, to, to ja, to, to ja...
Tak?
Odczepię ten dzwoneczek od twojej czapeczki i przyszyję go do mojej. To będzie dla ciebie nauczka.
O tak, nie umiem przyszywać dzwonków do czapeczek. Trzymaj prosto ten parasol, Tessie.
Po co? Przecież przestało już padać.
Wiem, ale jeśli nie będę widział parasola, mogę zapomnieć oddać go wielkouchemu. Wtedy on obetnie mój dzwoneczek.
No dobrze, ale chyba trochę głupio wyglądamy.
Siedź grzecznie, parasolu. Ja muszę posprzątać po kolacji. Nie pozwolę ci się nigdzie schować. Kiedy pójdę do łóżka, pójdziesz ze mną. W ten sposób będę pewny, że nikt cię w nocy nie ukradnie. Och, ale jesteś złośliwy. Specjalnie mi to zrobiłeś. O, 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 a co to jest? A, to ty, parasolu. No posuń się trochę, jesteś okropnie twardy. Nie mógłbyś nosić miękkiej piżamki, jak każdy, kto idzie spać? Uuu. Ojej, ale jestem niewyspany. To była straszna noc. Bardzo niewygodnie śpi się z parasolem.
Uff. Co ty robisz? Przecież nie mogę jeść śniadania na podłodze. Bardzo utrudniasz mi życie, parasolu. Najlepiej będzie, jeśli jak najprędzej odwiozę cię do Wielkouchego. O, o. Jestem pewien, że o czymś zapomniałem. No tak, chodź tu, parasolu. Nie myśl sobie, że będziesz tu siedzieć przez cały dzień.
Proszę, Noddy, należy się sześć pensów.
Dziękuję, panie Spark. Śpieszę się, bo muszę zawieźć ten parasol do Wielkouchego, zanim o nim zapomnę.
A, Noddy, właśnie czekałam na taksówkę. Zechciej mnie zabrać na stację.
Nie mogę.
Jadę kupić bardzo drogie buciki, żeby pasowały do mojej bardzo drogiej sukienki, która jest tak elegancka, że nie mogę jej nosić.
Nie, nie, nie może pani wsiąść, pani Kotko. Mam już pasażera.
Nie widzę żadnych pasażerów.
Wiozę parasol.
<laughs>
Jedzie ze mną do Wielkouchego.
A czy parasol da ci tak wysoki napiwek, jaki dostaniesz ode mnie?
Napiwek? No dobrze, proszę wsiadać. Ale proszę mi obiecać, że przez całą drogę będzie pani trzymała parasol. Nie mogę go zgubić.
A skoro muszę, mam nadzieję, że żadna z zabawek mnie nie zobaczy. Kolor tego parasola nie pasuje do moich oczu.
Pani Kotko, proszę mocno trzymać ten parasol, bo porwie go wiatr.
Och, jakiż on jest brzydki. Nie taki jak parasolki z mojej kolekcji. Co ty wyprawiasz, paskudny parasolu?
Co on robi?
O, mój ogon, moje wąsiki! Co się dzieje? O, lecę! Lecę, trzymajcie mnie!
Proszę złożyć parasol i trzymać go do dołu.
O, co za okropna podróż, niech się już skończy.
Też bym tego chciał, bo mógłbym wtedy zawieźć parasol do Wielkouchego.
Bardzo mnie ta podróż zdenerwowała. Nie wiem, czy się od tego nie rozchoruję.
Czy dostanę moje sześć pensów?
Nie, bo to była okropna podróż i dlatego zapłacę ci tylko trzy pensy.
To nieuczciwe. Obiecała mi pani napiwek.
To jest właśnie ten napiwek. Zawieź lepiej ten wstrętny parasol prosto do Wielkouchego.
Cześć, Noddy.
Cześć, małpko. Chcesz czegoś ode mnie?
Chcę, żebyś mnie zawiózł na rynek razem z tymi paczkami dla Lalidiny.
Ale ja muszę zawieźć parasol do Wielkouchego. O nie! Gdzie jest ten parasol?
Jaki parasol?
Ten parasol.
Ten parasol?
Tak. Ten twój ogon jest naprawdę nieznośny.
Och, on się tylko bawił. Noddy, proszę cię, zawieź mnie do miasta. Nie uniosę tych wszystkich paczek. Dam ci dwie sześciopensówki.
Sześciopensówki? No dobrze, ale musisz pilnować swojego ogona.
Będę pilnował. Masz być grzeczny, ogonku. Masz się nie bawić parasolem. Masz na niego uważać, jasne?
Dziękuję, że pomogłeś Bertowi przywieźć moje paczki.
Mój ogon dobrze się opiekował parasolem Wielkouchego, prawda?
Tak, dobrze. Och, gdzie jest ten parasol? Ogonie, znowu go zabrałeś? Mam cię! Teraz już nikt mnie nie powstrzyma przed zawiezieniem tego parasola prosto do Wielkouchego. Zejdź z drogi, Bumpy! Dlaczego wyskoczyłeś na drogę prosto pod samochód? Mogłem cię przejechać. Ach, przestań mnie lizać! Nie wypada, żeby taki duży piesek lizał każdego znajomego. Nie mogę cię wziąć do samochodu, wiozę teraz parasol dla Wielkouchego. Och, chyba jakiś kamień utknął pod błotnikiem. Muszę go wyjąć, zanim przedziurawi oponę. Ale jak ja mam go wyjąć? O, już wiem. Zrobię to parasolem Wielkouchego. Odejdź, przeszkadzasz mi, nie widzisz? Położę go na bok, żeby nikt na niego nie najechał. No, teraz mogę już jechać prosto do Wielkouchego. Dzień dobry, Wielkouchy. Przywiozłem ci twój parasol. O nie!
O ile widzę, Noddy, to, co mi przywiozłeś, nazywa się nic.
O, pewnie zostawiłem ten parasol na drodze i może ktoś go sobie zabrał. Muszę natychmiast tam wrócić.
Znów o nim zapomniałeś.
Och, proszę, nie obcinaj mi dzwoneczka. Nie zrobisz mi tego, Wielkouchy. A!
O, uważaj! Popatrz, Bumpy biegł za tobą z moim parasolem.
Och, Bumpy, kochany z ciebie piesek. Dziękuję ci. Dziękuję, tak bardzo się cieszę. Wiecie, zarobiłem dwie sześciopensówki i trzy pensy. Zabieram was obu do miasta na wielkie lody.
Ho, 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 ho. Świetnie, Noddy. Ale obawiam się, że zaraz zacznie padać.
Nie przejmuj się letnim deszczykiem, Wielkouchy. Zapraszam cię na lody pod warunkiem, że nie zabierzesz ze sobą parasola. <laughs>
Opracowanie wersji polskiej EUROCOM.